Mafia, wideo streszczenie.
Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty. Fikcyjne miasteczko Lost Heaven w Stanach Zjednoczonych. Główny bohater Thomas Angelo jest taksówkarzem. Cała historia zaczyna się, gdy mężczyzna pojawia się w złym miejscu i w złym czasie. Jest świadkiem pościgu, podczas którego jedno z aut ląduje na latarni. Wyskakuje z niego dwóch uzbrojonych ludzi. Przykładają naszemu bohaterowi broń do skroni i zmuszają go do pomocy w ucieczce przed wrogą organizacją przestępczą, rodziną Morello. Po zgubieniu pościgu Tommy Angelo zawozi pasażerów pod bar należący do głowy rodziny, Dona Salieriego. Tam dostaje propozycję dołączenia do mafii. Nasz bohater nie chce mieć nic wspólnego ze światem przestępczym i odmawia. Niestety jakiś czas później zostaje rozpoznany i zaatakowany przez ludzi Morello, którzy demolują mu samochód i rozpoczynają lincz. Tommy rzuca się do ucieczki. Ma dużo szczęścia, bo niedaleko znajduje się bar rodziny Salierich. Mafiozi rewanżują się naszemu bohaterowi za wcześniejszą pomoc i zabijają napastników. Tommy postanawia dołączyć do ich rodziny i przechodzi inicjację. Zostaje wdrożony w szeregi mafii, przy okazji poznając jej strukturę. Na czele stoi wcześniej wspomniany Don Salieri. Jego doradcą, czyli po mafijnemu consigliere, jest Frank. W bliskim otoczeniu głowy rodziny jest również barman Luigi. Poza tym są jeszcze Vincenzo, specjalista od broni i zaopatrzenia, oraz Ralph, jąkający się mechanik, który uczy Tomiego włamywać się do aut jeżdżących po ulicach Lost Heaven.
A co wy tu robicie?
Co? My tego.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest.
Frank ostrzega Dona, że Tommy nie wzbudza zaufania i tak naprawdę dołączył do rodziny przyparty do muru, ścigany przez ludzi Morello. Salieri widzi jednak w młodym taksówkarzu potencjał. Zleca mu pierwszą misję, której celem jest spalenie aut przeciwnej organizacji.
To ich tylko rozjuszy. To mnie rozjuszy.
Rodziny mafijne zapewniają, nazwijmy to, ochronę wielu lokalom w mieście, dlatego też kolejnym zadaniem Tomiego i dwójki jego kolegów jest ściągnięcie haraczu. Szybko jednak okazuje się, że w jednym z lokali czekają ludzie Morello, którzy przejęli już ten teren. Paulie i Sam zostają ranni, a Tom w pojedynkę rozprawia się z napastnikami. Zanim dopada ostatniego z nich, odwiedza ubikację. Widzimy, że w grze występuje siuranie, co na plus. Po załatwieniu się, Tommy załatwia także gościa, który chciał zwiać z pieniędzmi. Przez niemal dwa lata pracy dla mafii główny bohater zyskuje zaufanie rodziny. Don Salieri widzi, że facet nie tylko dobrze strzela, ale jest też świetnym kierowcą, więc chce, żeby wystartował w wyścigach. Tommy trochę sobie pomaga przed zawodami, bo pod osłoną nocy uszkadza auto faworyta. Mimo to każdemu, kto wygrał ten wyścig, należy się szacunek, bo to chyba najbardziej frustrująca misja w całej grze.
Już mnie to denerwuje!
Po zwycięstwie Tomiego Salieri zgarnia wielką kasę za wygrany zakład, a Tommy poznaje mężczyznę imieniem Lucas Bertoni, który jest dużo lepszym mechanikiem od Ralphiego. Nasz protagonista jest na fali wznoszącej, więc po pomoc zgłaszają się do niego kolejni ludzie. Nawet Luigi, czyli barman, prosi go o przysługę. Starzec chce postraszyć kilku typków spod ciemnej gwiazdy, którzy kręcą się wokół jego córki Sary. Rozprawiając się z trzema małolatami naraz, Tommy robi duże wrażenie na młodej kobiecie i Sara zaprasza go do siebie. Opatruje jego rany oraz świadczy inne usługi.
Zaraz ci włożę.
Don Salieri, po tym jak dowiedział się, co się stało, ma do siebie pretensje. Uważa, że wysyp młodocianych chuliganów kręcących się w okolicy jest następstwem jego zaniedbań. Postanawia zrobić z tym porządek i wysyła Poliego oraz Toma, by nastraszyli gówniarzy. Poli trochę za bardzo się wczuwa i zabija jednego z nich. Frank informuje Tomiego, że zabity chłopak był synem radnego, za którym stoi rodzina Morello oraz burmistrz miasta. Na razie jednak mafiozi mają inne zmartwienia, bowiem właściciel burdelu, który podlegał Salierim, przeszedł na stronę rodziny Morello. Co więcej, jedna z pracujących tam kurtyzan od dłuższego czasu sprzedawała informacje wrogom. Frank chce, żeby Tommy zabił ich oboje, lecz nasz bohater rozpoznaje, że kobieta jest przyjaciółką Sary. Sumienie nie pozwala mu zabić ladacznicy, więc pozwala jej uciec z miasta. Następnie wysadza burdel w powietrze. Uciekając po dachach przed policją, Tommy dociera do kościoła, gdzie akurat odbywa się ostatnie pożegnanie syna radnego.
Co za przypadek.
Postanawia obejrzeć ceremonię z ukrycia, ale szybko zostaje zauważony. Dochodzi do strzelaniny, z której cało wychodzi jedynie nasz protagonista i ksiądz. Klecha próbuje wzbudzić w Tommym wyrzuty sumienia, lecz gdy dostaje plik gotówki, to od razu kończy swoje kazanie. Jednak po powrocie do bazy Tomiego czeka jeszcze jedno kazanie. Frankowi nie podoba się, że Tommy i Polly ciągle imprezują. Mówi, że Salieri nie będzie płacił pijakom, którym trzęsą się ręce. Chce, żeby Tommy wziął się w garść. Paradoksem jest to, że minutę później wysyła naszych imprezowiczów na wieś, gdzie mają przechwycić transport najlepszej gorzały z Kanady. Udają się na farmę wraz z Samem i paroma innymi ludźmi. Operacja oczywiście nie przebiega zgodnie z planem, bo na miejscu czeka ich ciężka przeprawa z oprychami opłaconymi przez Morellich. Dochodzi do niemałej masakry, w której ginie mnóstwo ludzi. Sam zostaje ciężko ranny, ale na szczęście znajdują go w porę w jednej ze stodół. Panowie zabierają ledwo żywego kolegę do ciężarówki, a w drodze powrotnej Tommy ma okazję postrzelać do wrogów. Don Salieri jest wściekły. Nie dość, że stracił ośmiu ludzi, to jeszcze Frank, jego prawa ręka od dwudziestu lat, zniknął wraz z księgami rachunkowymi. Boss domyśla się, że jego consigliere poszedł na układ w zamian za posłanie go za kratki.
Wysyła więc Toma, by zrobić z nim porządek. Nasz protagonista spotyka Franka na lotnisku. Facet mówi, że nie miał wyboru, bo życie jego córki i żony było zagrożone. Tommy odbiera księgi rachunkowe, ale nie zabija starego znajomego. Po raz kolejny nie słucha się poleceń Dona i pozwala Frankowi uciec wraz z żoną i córką do Europy. Następnie jakimś sposobem udaje mu się sfingować śmierć mężczyzny i odbywa się jego pogrzeb. Mając tę sprawę z głowy, Salieri wraca do porachunków z rodziną Morello. Wiedząc, że ich dostawca whisky nie jest zadowolony ze współpracy z nimi, próbują ubić z nim interes. Niestety na miejscu spotkania pojawiają się ludzie Morello i dochodzi do widowiskowej wymiany ognia na terenie parkingu. Nasze bandziory wychodzą oczywiście z tego starcia cało. Co więcej, okazuje się, że dostawca, z którym mieli ubić biznes, tak naprawdę był złodziejem, który okradł Morello i chciał im sprzedać jego whisky. Nie ma więc tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zwłaszcza, że zgarnęli spory zapas whisky. Przenosimy się dwa lata w przyszłość do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Przez ten czas wiele się zmieniło. Tommy ożenił się z Sarą, a na świat przyszła ich córka. Została też ratyfikowana poprawka do konstytucji, która całkowicie zniosła prohibicję. Woda stała się ogólnodostępna nawet w środową noc, ale rodzinie Salierich to nie zaszkodziło, bo już od dłuższego czasu przemyt i bimbrownictwo było tylko jedną z gałęzi ich działalności. Biznes kwitnie, a Tommy zabiera Don Salieriego do restauracji, bo jego kierowca się rozchorował. Mamy tutaj lekkie nawiązanie do Ojca Chrzestnego, bo kierowca okazuje się być zdrajcą, a w restauracji dochodzi do zamachu na życie Salieriego. Tommy ratuje bossa i zyskuje jego jeszcze większy szacunek. Następnie obaj składają wizytę zdrajcy i wysyłają go na wcześniejszą emeryturę.
A chujów to trzeba z tej świata sprzątać, bo nam chujów nie potrzeba.
Poirytowany Salieri wypowiada otwartą wojnę przeciwnej rodzinie. Najpierw chce się pozbyć powiązanego z Morello radnego, Szychy, który stoi za jego przestępczą karierą. Wysyła Tomiego na parowiec, gdzie jego cel obchodzi huczny jubileusz. Tom przebiera się za pracownika statku, a w toalecie odnajduje podłożonego tam wcześniej Colta, czyli kolejne nawiązanie do Ojca Chrzestnego, po czym posyła parę kulek w polityka i jest po sprawie. Przy następnym zadaniu pomaga mu Poli. Panowie przygotowują zasadzkę na młodszego brata Dona Morello, który zapewnia rodzinie spore zyski, kontrolując transport w dokach. Oprócz tego facet dysponuje również ogromnymi pokładami szczęścia, bo kilkukrotnie udaje mu się ujść z życiem. Za pierwszym razem rodzina Salieri dokonuje zamachu na niewłaściwej osobie. Później do samochodu z podłożonym ładunkiem wybuchowym zamiast młodszego z braci Morello wsiada jego żona. Za trzecim razem Poliemu zacina się broń, a za czwartym ludzie Salieriego przeprowadzają bardzo nieudany zamach na torach kolejowych. Facetowi nie udaje się oszukać przeznaczenia dopiero za piątym razem, gdy Tommy dopada go w porcie.
You lucky Bastard.
Po śmierci brata Don Morello staje się bardzo ostrożny. Przestaje pokazywać się publicznie i jeździ opancerzonymi autami. Pewnego dnia Poli dowiaduje się, że Morello pojawi się w teatrze w towarzystwie elity Lost Heaven. Rodzina Salieri postanawia to wykorzystać i rozpoczyna się pościg, który prowadzi na lotnisko. Morello udaje się wsiąść do samolotu, ale maszyna zostaje ostrzelana, zahacza o drzewa i rozbija się o ziemię. Po zniszczeniu konkurencji rodzina Salieri staje się niezwykle wpływowa. Don zdaje się być zachłyśnięty sukcesem i aby zaznaczyć swoją pozycję jeszcze bardziej, za cel obiera jednego z wyżej postawionych polityków. Tom nie jest przekonany co do słuszności tej sprawy, lecz nie zamierza sprzeciwiać się Donowi. Dowiaduje się natomiast, że Salieri i Morello byli kiedyś przyjaciółmi. Pracowali dla niejakiego Dona Pepponi, którego później zabili i podzielili grupę na dwie rodziny. Tommy powoli zaczyna uświadamiać sobie, z kim ma do czynienia, ale póki co nadal jest posłuszny. Bierze karabin snajperski i zabija polityka z dużej odległości, dzięki czemu nikt nie ma dowodów przeciwko rodzinie. Interes kręci się jak nigdy, dlatego Poli jest zdziwiony, gdy Don zleca im kradzież cygar jak jakimś podrzędnym złodziejom. Poli zaczyna też narzekać na wynagrodzenie. Przed akcją wypytuje kolegów, jak zapatrują się na obrabowanie jednego z banków bez wiedzy Dona. Sam nie ma zamiaru działać za plecami Salieriego, więc temat zostaje ucięty i panowie biorą się za robotę. Szybko przejmują transport cygar, ale jedna ze skrzyń ulega uszkodzeniu. Gdy zaglądają do środka, okazuje się, że oprócz cygar są tam diamenty. Przeczucia Poliego okazały się zatem słuszne. Salieri nie ryzykowałby przecież życia swoich najlepszych ludzi dla jakichś cygar. Tommy łudzi się jeszcze, że może boss nie wiedział o diamentach, ale gdy ten pojawia się na miejscu, jego zachowanie nie pozostawia żadnych wątpliwości, że ich okłamał. Tommy, zawiedziony postawą Salieriego, spotyka się z Polim, aby omówić plan skoku na bank. Przyjaciele organizują broń na własną rękę, a po auto zgłaszają się do Lucasa Bertoniego. Następnie urządzają strzelaninę w jednym z banków i chwilę później wynoszą torby wypchane mamoną. Po udanym napadzie Tom odwiedza Poliego, by zastanowić się z nim, jak wyprać brudne pieniądze. Jednak gdy zagląda przez niedomknięte drzwi, doznaje szoku. Poli jest bowiem martwy, a wszystkie pudła z forsą są puste. Nagle dzwoni telefon. To Sam, który oznajmia, że Salieri wie o wszystkim. Tommy wielokrotnie ratował skórę Sama, dlatego ten chce się odwdzięczyć i zapewnić bezpieczeństwo jemu, Sarze oraz ich córce. Tommy spotyka się więc z Samem, ale jest to niestety zasadzka. Przyjaciel okazuje się być zdrajcą. Przyznaje, że to on był w mieszkaniu Poliego i to on doniósł Donowi o ich przekrętach. Mafia dowiedziała się nawet o tym, że Tommy darował życie kurtyzanie oraz Frankowi, więc jego wysiłki poszły na marne, bo oboje i tak zginęli. Sam każe swoim ludziom zabić Tomiego, ale goście zdają się mieć orzechy włoskie zamiast mózgów, bo główny bohater wymyka im się, mimo że mieli go na muszce. Tommy zabija kolejnych mafiozów, aż w końcu konfrontuje się z Samem. Próbuje przeciągnąć go na swoją stronę, ale ten jest wierny Salieriemu.
Mężczyźni przerzucają się argumentami i oskarżeniami, a po ich przyjaźni nie ma już śladu. Ostatecznie Tommy pociąga za spust i zabija Sama. Tommy i jego rodzina muszą się ukrywać. W zamian za status świadka koronnego i zapewnienie bezpieczeństwa, Tommy jest gotów dostarczyć władzom dowody przeciwko swoim byłym pracodawcom. Rozprawa ciągnie się latami i wywołuje szok w całym kraju, lecz ostatecznie Salieri dostaje dożywocie, a kilku jego ludzi kończy na krześle. Tommy zmienia tożsamość i wraz z rodziną przeprowadza się do Empire Bay, gdzie znowu pracuje jako kierowca. Wiedzie spokojne życie, zupełnie jak gdyby nigdy nie wstąpił do mafii. Do czasu.
Mister Angelo?
Uh, yes?
Mister Salieri sends his regards.
Nazdar, Ralfe, jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro.
A, a, ahoj, tu, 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 Tome, m, m, mám t, t, tady jednu m, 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 mašinku.